Witam serdecznie. Nazywam się Bebik. Opowiem wam 15-letnią historię Grupy Artystycznej BEBIKI imienia Pawła Czecha. Wszystko zaczęło się w styczniu 2008 roku. Pierwsze próby, a potem pierwsze koncerty.
Było sobie jajko mądrzejsze od kury. Kura była i góry. Prosiła Maria, bądź głupsze, co można poradzić, gdy się ktoś uprze.
Tak wtedy wyglądaliśmy. Publiczność szalała. W 2010 roku było nas więcej i zaczęliśmy też grać jako Beboki.
Co się stało? Gwałtu mleko wyleciało. Co się stało? Co się stało? Gwałtu mleko wyleciało. Co się stało? Co się stało? Gwałtu mleko wyleciało. Rozpłakała się mężczyzna, jak tak można? Pan mężczyzna pochlipuje bochen chleba. No już dosyć, no nie trzeba. Panie chrzanie, niech pan przestanie. Panie chrzanie, niech pan przestanie.
W kolejnym roku było nas jeszcze więcej, a na siatkarskich parkietach zaczęła grać drużyna pod nazwą bebiki.pl.
Bebiki, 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 bebiki.
W 2012 roku zespół Beboki nagrał pierwszą płytę z okazji 80-lecia żużla w Rybniku.
Jedziemy, jedziemy, deszcze, niegroźne nam burze, do pracy nie idę, w kościele nie służę.
5 lat minęło, 90 koncertów za nami. Nasza drużyna siatkarska w 2014 roku wygrywa co się da, ale po sezonie zawiesza swoją działalność. Muzycznie gramy w zmodyfikowanym składzie i niestety pod koniec roku umiera nasz wspaniały muzyk Krystian Piątek.
Brawo, brawo, bis, zagraj nam Chris.
Brawo, brawo, bis! Zagraj nam, Chris!
Wraz ze śmiercią Chrisa zakończyła się pewna epoka Bebików. Ale już z nowym rokiem ruszamy od podstaw i rozpoczyna się nowa era w historii Bebików. Startujemy z 100. koncertem dla Chrisa. Uruchamiamy orkiestrę dobroczynną, a pod koniec roku organizujemy pierwszy festiwal wspomnień pamięci Krystiana Piątka.
A żyć będziesz
W 2016 roku zespół Beboki wydaje swoją drugą płytę. Rok później wyjeżdżamy koncertować w województwie kujawsko-pomorskim oraz nagrywamy teledysk ze Stowarzyszeniem Rodzin i Osób Niepełnosprawnych w Rydułtowach.
Wie najlepiej, co potrzeba nam. Tacy sami jak wszyscy, tacy sami jak inni. Nie jesteśmy gorsi, nie czujemy się winni. Dla nas życie ma wartość, nasze życie ma sens. Życie z Panem Bogiem, a nie samotny rejs.
Na dziesięciolecie grupy wydajemy trzecią płytę i organizujemy jubileuszowy koncert. W 2019 roku już po raz piąty zorganizowaliśmy Festiwal Wspomnień imienia Krystiana Piątka.
Pozostanie. Pamiętamy, wspominamy wielkich ludzi, doceniamy dobre czyny, mądre słowa będą zawsze w naszych głowach.
200. koncert zagraliśmy w 2020 roku. Wydaliśmy też wtedy naszą czwartą płytę.
Dla Pana Boga śpiewam, dla Pana Boga gram. O tym, co najważniejsze, opowiadam wam.
W 2020 roku z Walterem i rydułtowską czelŏdką nagrywamy teledysk w Bełku.
Nowy dzień się budzi, Bogu dziękujemy, to On się za nas trudzi.
Beboki grają akustycznie w trzyosobowym składzie. W minionym roku do grupy dołączyli Grzegorz Sitko i Ania Zahradny, którzy brali udział w koncertach i teledysku do piosenki „Z tobą chciałbym być”. Wideoklip zrealizował twórca tego filmu, nasz nowy narybek Sebastian Bogacki.
Ty wystarczysz przecież sam. Prowadź, Panie, swoją drogą, kieruj zawsze moją głową. Odpuść grzechy, zaniedbania, obdarz łaską zaufania. Z Tobą chciałbym być.
Tak minęło ostatnie 15 lat. Dziękujemy wszystkim sympatykom grupy Bebiki. Bądźcie z nami nadal!